Cześć, cześć. Witam, witam serdecznie, Turopek, Turopek, jak zwykle problemy z chudem, znowu mi się to pokazał nie w tym miejscu co ma. Na dole, gdzie będę miał dialogi, dobrze, w porządku, witajcie. Witam serdecznie, szczególnie wszystkich dinozaurów, którzy chcą grać, którzy chcą żyć, którzy chcą oddychać pełną piersią, a zwłaszcza tutaj w przestrzeni kosmicznej. Kolejny odcinek Mass Effect trójki. No, troszkę mieliśmy strzelanki, troszkę przymiarki, troszkę przyzwyczajenia się do, do klawiszy i w ogóle wciągnięcia się w nurt, w nurt akcji. Kurde, przepraszam was, ledwo gadam, zacinam się, bo ciężki dzień mam za sobą. Oczywiście problemy Mirwizektion nie chciał mi, kurde, zaskoczyć. Zawsze musi być coś. Nie można spokojnie odpalić kompa i grać, tylko zawsze coś, kurde, z tym laptopem się dzieje. No nie wiem. Za dużo chyba zrzucam na jego barki, jeśli chodzi o gry. Dobra, nieważne. Teraz będzie spokojny odcinek. Jak się to komuś nie podoba, to proszę w ogóle go opuścić, bo będziemy na Cytadeli, na stacji kosmicznej. No i będziemy dużo chodzić. Mam nadzieję, dużo rozmawiać, dużo questów pobocznych załatwiać, a przede wszystkim głównym zadanie to mamy iść do Rady Przymierza i tam uczulić ich i po prostu namówić na jakąś obronę, obronę konieczną, jakąś e, walkę ewentualnie, czy cokolwiek, jakiekolwiek plany odnośnie inwazji żniwiarzy na Układ Słoneczny, a konkretnie Ziemię. Dobra, no to by było na tyle, nie? To zaczynamy. Mam nadzieję, że będziemy na tym, będziemy na Cytadeli, że nic się tutaj nie pomieszało, bo musiałem na nowo ściągać pliki Mass Effect trójki, bo musiałem przywracać system w komputerze. No to się nagadałem. Na pewno znów, a wiecie co, ja sobie sprawdzę, czy tu się coś mi nie pozmieniało, cholera, przez to, że ściągałem. Poziom trudności normalny. Aha. Nie, fabuła to jest pewne doświadczenie. <clears throat> Dobra. Wszystko wiemy. Pewne decyzje. Dobra. To nie ma co, to się w akcji okaże.
Myszka? Podwyższaliśmy myszkę, co? A widzicie, zmieniło się. Aż takiej czułości my chyba nie chcemy myszki, co? To, że ona była za mało czuła. Może akurat taka czułość ma być. Dobra, zostawmy ją. A widzicie, klawiszy. No klawiszy nic nie zmieniałem. Grafika. Dlaczego taka niska rozdzielczość? No już tłumaczyłem, bo są większe napisy. A tu się nic nie zmieniło, tylko myszka się na pięćdziesiąt procent zrobiła. Może ona tak chce być na pięćdziesiąt procent. Ale nic. Nie będziemy dyskutować. Chodźmy wreszcie do, na tą cytadelę, prawda? Dokonania. Czy my mamy jakieś dokonania? O, proszę. Wejść do aktywnej służby. No tak, to bez łaski dostałem. Wywoływać wojnę. No tak, bo wywołałem wojnę, tak? No to faktycznie mam dokonania jak byk. No ale czego się spodziewać po początku, nie? Dobra, wznawiamy. Zwykle się zaplątałem w menu. O, jest, jest. A już wiem, co to jest. To są opiekunowie. Dobra, moim głównym zadaniem jest, tak jak mówiliśmy, tu. Poinformować Radę o zagrożeniu ze strony żniwiarzy i o proteańskim urządzeniu, które może ich powstrzymać. Mamy te plany. Udaj się do gabinetu radnego Udiny i przekonać członków do wsparcia walki. Mhm, mhm. To już wszystko czytaliśmy. To są opiekunowie. Ci, co tam łażą, te pająki. Nie wiadomo, o co chodzi. Oni pomagają. Oni tu byli, to tam jakaś jest poza, pozostałość po proteanach. Oni tu wszystko, że wszystko działa po prostu. Tak jakby byli tu złotymi rączkami, ale z nikim nie rozmawiają i się nie wtrącają. Dobra, no to zaczynamy. Musimy znaleźć Udinę, ale najpierw sprawdźmy, czy tu ktoś nie będzie chciał z nami gadać.
Was last seen on Earth. Did Commander Shepard escape? He did, didn't he? So why would he be here unless he's seeing the Council?
Ma'am, I can't talk about that.
You don't have to. Commander Shepard!
No proszę, pierwsza chce gadać, tak? No to pogadajmy.
What's going on here?
Commander, just who I was looking for. Diana Allers, Alliance News Network. I think we can help each other.
I suppose you want an interview.
Sztuczną masz urodę, kochana.
Even better. I'm a military reporter with the show called Battle Space. We're carried on just about all Council planets. My producers want me embedded on a human ship, and I want that ship to be the Normandy.
Why would I want that?
Wars can be won or lost in the editing room, and this war needs to be won. I've got Alliance security clearance and operate without a crew. You get veto power over the segments I file. Can you handle an arrangement like that? Or do I keep looking?
Hmm. Więc czy ją brać? Czy ona nie będzie się za bardzo wtrącać do mnie? No niby będę miał wgląd na to, co ona robi. Nie będzie się wtrącać, nie będzie ekipy. Możemy spróbować, no co mi tam.
Tell your producers yes, for now. We'll see how it works out. Report to the ship as soon as possible. Any questions?
How much gear can I bring?
One foot locker.
Aye, aye, Commander.
Reporterka mi potrzebna. No niech będzie. Pozyskano zasób wojenny Diana Alice, ale też mi zasób wojenny, dajcie spokój. To jest tylko sieć informacyjna, zobaczymy, co mi powie.
Hello, Commander Shepard. Welcome to the Citadel. This is Docking Bay D twenty-four. Note that due to recent events, official identification and weapons permits may be requested by C S E C personnel for routine verification.
What's with the heightened security?
New screening fields have been added in order to speed up processing at the security stations in each docking area. Citadel security screening technology uses highly advanced biometric authentication systems developed by the Sirta Foundation. Please note that any attempt to circumvent Citadel security measures will result in immediate incarceration.
What else is in the area?
You are standing in docking area D twenty-four. According to your biometrics file, you are cleared to access further information about this bay. This is the airlock currently assigned to the Systems Alliance ship Normandy. If you look out the bay window, you can see one of the many magnificent vistas for which the Citadel is renowned.
What about that room over there?
The waiting area is for those who wish to speak to our new arrivals. It is located next to security processing.
Any other important areas I should know about?
Docking Bay E twenty-four has been repurposed into temporary housing to accommodate the recent influx of civilians to the Citadel. If you wish to contact your species' official Citadel representative, please go to Citadel Embassies. For medical needs, the Presidium offers leading-edge care at the Huerta Memorial Hospital.
Musimy iść do szpitala. Odwiedzić Ashley.
The Presidium Commons have been a cultural mainstay since the Council was first established at the Citadel.
That's all.
Wszystko wiemy na razie.
Please speak with me again if you require further assistance.
Mhm. Przede wszystkim muszę iść odwiedzić Ashley, która została ranna. Ostatni. Tu mamy wejście. Tam chyba nie ma nic, co?
Okay, first deployment is somewhere near Palaven. Reports say not to depend on comms.
I'll leave vid messages then, and you can do the same.
A ten znowu tu lezie.
Well, they said that due to concerns about signal congestion, supposed to avoid sending messages at all.
Gdzie się pchasz? No zobaczcie, przepycha mnie, no.
They're trying to keep war data. So every day.
So, how was the detective
A, i do terminala. On tak łazi z terminala do terminala. No dobra, chodźmy, tu mamy drzwi. Na mapę nie patrzyłem F. Nie wiem dlaczego ciężko mi się te mapy otwierają. Ale w dwójce miałem to samo. No proszę, nawet nie chce mi się otworzyć. O, kurde, po ilu kliknięciach. Śluza powietrzna Normandii, tak? Aha, to ja idę do śluzy powietrznej Normandii? Nie. W lewo się obrócę. Aha, i tam jest to przejście bezpieczeństwa i windy. Za plecami punkt widokowy? Spójrzmy jeszcze na ten punkt widokowy. To ma być ten punkt widokowy. No jest nasza Normandia, no. Dlaczego by nie zrobić w Normandii zdjęcie, co? Dobra, dosyć tych czułości. Czyli my musimy iść tam. No proszę, przeszliśmy przez śluzę. Tam też są przejścia. Super, o Jezu, jest tutaj tych korytarzy. Tylko ciekawe, że to była śluza do Normandii i tam są inne śluzy, no nieważne. O! A czy ja już chcę iść na inne piętro? A dlaczego nie mogę tam dalej przejść? Ruchy, Shepard, ruchy, ruchy! No właśnie, tam są inne śluzy, a ja nie mogę przejść. Sprawdźmy. No właśnie, na inne otwiera się. Śluza powietrzna Normandii, nie. Jednak muszę iść tam, do windy, dobra. No jak my tak będziemy chodzić, No ale chcę poznać tą nową cytadelę. Jest inna, jest inna cytadela niż przedtem, inaczej pokazana. Także jak mówiłem, jak się komuś nie podoba, to...
Welcome, Commander Shepard. Please select a destination.
No fajnie, że wiem, co mi było wiedziałaś. No.
Areas tagged of interest to you are highlighted on the elevator menu.
Mhm, mhm. I mów do mnie jeszcze, ambasady. Idziemy do szpitala. A ja, chcia...
If you have a question, one moment, please.
A ja chciałem jeszcze gdzie indziej połazić i co, i nie mogę? Tylko te dwie opcje miałem?
Now arriving at Huerta Memorial Hospital.
No, Memorial Hospital, no tyle to zrozumiałem.
Recent intel suggests that the entire Batarian hegemony has been destroyed by an unknown force. Early reports indicate
Z nikim nie mogę pogadać?
enemy force that attacked
A gdzie się dowie, gdzie jest Ashley?
Incursions by enemy forces are being reported in Turian colonies.
Tu mogę z wami pogadać, widzę.
Palaven.
I pewno to zrobię.
Ilium is under attack, although the Asari colonies
A ty mi coś powiesz nowego?
Hello, Commander Shepard. Welcome to Huerta Memorial Hospital. The human specialist medical officer in charge is Doctor Michel. Also, please note that specialists for all known Citadel species are on call. Please ensure that you observe proper decontamination protocols at all times while in this area.
You can really cover treatment for any kind of species here?
Huerta Memorial surpasses all requirements needed for any multi-species medical facility. This facility's attendant levels can also replicate the living conditions needed to accommodate other, more exotic species. Aquatic environments, for example, are available on short notice.
What about the medical staff? How do they deal with so many species?
All personnel are required to undergo mandatory and regular psychological evaluations, as well as refresher courses. Hospital administration understands how difficult it can be for staff to deal with such a wide variety of patients. It is imperative they be offered the support needed to retain their current high standards.
What else is in the area?
The Huerta Memorial Hospital has experts from every major race in residency, with many specializing in xenomedicine.
Xenomedycyna.
The facility works with prestigious medical universities from around the galaxy, offering internships to residents and nurses. With access to cutting-edge technology and support from major pharmaceutical companies, the hospital ensures the best care to its patients.
Thank you.
Dobra, wszystko wiemy. Nie powiesz mi, gdzie leży Ashley.
Please speak with me again if you require further assistance.
No potrzebuję wiedzieć, gdzie jest Ashley, ale nie chcesz mi powiedzieć, co?
These galaxy-wide attacks are part of a massive
Ale tam coś mi się na czerwono pokazało. O właśnie. Sklep!
Welcome to Sirta. Sirta is a non-profit organization dedicated to the medical needs of all sapient life.
No, no, no. I tu nie mamy tłumaczenia. Kwiaty. Proszę.
All profits from sales go to help new medical research.
Ile mamy? trzydzieści pięć tysięcy.
Thank you for coming to Sirta. How can we help you? Thank you for coming to Sirta. How can we help you?
Kupię kwiaty.
Sirta is a non-profit organization dedicated to the medical needs of all sapient life.
A chcę kupić.
All profits from sales go to help new medical research.
I na pewno Medyziel chcę kupić.
Thank you for coming to Sirta. How can we help you?
Dobra.
Be safe.
Cudów nie ma. Maniak zakupu, bo kwiaty kupiłem. Tam jakieś dwie osoby chciały ze mną pogadać, tak? Łe, tu jest też przejściówka.
So, the nurse tells me you've refused to bathe and you only want to talk to another Asari.
Yes. Can I have a gun?
I'm sorry, no.
Maybe I could be transferred to another hospital then. Someplace unsecured. I could have a gun then, right? And no humans. Wherever you transfer me, it, it, it shouldn't have humans.
The humans are our allies. You don't trust them?
No, it's not that. How are my eyes? What, what, what color are they right now?
Maybe you could tell me what happened.
Aha, więcej już nie podsłucham. Tutaj dziewczyny coś chcą pogadać, tak? Doktor Chakwas! Ta z Normandii, no proszę.
Shepard, there you are.
Doctor Chakwas, you're here?
I'm working at an Alliance R and D lab down in Shelter Wards, coordinating closely with Admiral Hackett. I heard you escaped Earth in the Normandy, and that someone was critically injured. I came as fast as I could.
We had a run-in with a Cerberus synthetic on Mars. Ashley took the worst of it. How's she doing?
Very well, all things considered. I'm impressed with Lieutenant Commander Williams' resilience, as well as Doctor Michelle's expertise.
No właśnie, uciekła ta Michelle, chciałem też z nią pogadać.
I wish I could have been there to help on Mars.
It's been six months, Doctor. How have you been?
Good. I've been fortunate. When they impounded Normandy, the Alliance didn't really know what to do with me. I was never officially part of Cerberus, and I'd gotten a proper leave of absence from my previous post.
So you hadn't technically done anything wrong by joining me to defeat the Collectors.
Yes, though I suppose if you were judged to be a war criminal, I would have been tried as an accessory.
Your place is in Normandy's medbay, not some lab.
I couldn't agree more. You say the word and I'm with you.
Na pewno, że ją chcemy. Już nie wspomnę o tym, te, te, te butelki chyba co to było, rumu, co wypiliśmy.
The Normandy wouldn't be the same without you, Doctor. Get your things. Docking bay D twenty-four.
Yes, Commander. And thank you.
Don't thank me so soon. Remember, Joker is still aboard.
And I'd be surprised if he's been remembering his medication.
<laughs> Dobrze, lepiej mieć starego lekarza. Poczytamy sobie później o pani doktor. Ale gdzieś widziałem, to Michelle mi uciekła, tu jest.
Commander Shepard, I'm head physician Doctor Chloe Michel. It's a pleasure to meet you. I assume you're here about Lieutenant Commander Williams?
No bo od niej się dowiem troszkę.
How's Ashley doing?
The head trauma was severe, but we reduced the swelling quickly.
Może.
These types of injury can go either way. She hasn't regained consciousness yet, but her vitals are strong, so I'm optimistic. You can go see her if you like. She's just down the hall.
No fajnie. Czyli tamte drzwi dobrze, a może coś się jeszcze dowiemy jeszcze. Coś się jeszcze dowiemy, może jeszcze.
How are your medical supplies holding up?
Dobra.
We're well stocked now, but I can't say I'm not worried about the future. We've posted guards on our reserves. War profiteering has already begun.
Zawsze pamiętajcie, ja też w poprzedniej części dużo, dużo gadałem. I to mi dużo przyniosło, bo byłem w temacie po prostu. Wiedziałem, o co chodzi. Jeżeli, powtarzam, jeżeli chcecie przychodzić tutaj, to normalnie tak byś film oglądał. To fajnie jest dużo wiedzieć.
With a center of this size, you must have a lot of direct reports.
We've got twelve full-time doctors and over fifty support staff. It can be overwhelming, quite different from my days in the wards.
This war may leave a lot of injured people homeless. Can the Citadel clinics care for them all?
We're fine now, but I'm worried. Every hospital on the Citadel is preparing for the worst. I hear the docks are tightly controlled, but we just can't leave people floating out there forever.
No. No dobra, wszystko już od niej wiemy, tak?
Keep up the good work, Doctor.
You too, Commander.
Fajnie, no to chodźmy do Ashley. Wszystko wiem. Gdzie to było? Tu, tak?
A, to jest to odkażanie. Ja bym chciał wejść do tych pomieszczeń, nie mogę, co? Aha, tam są drzwi. Dobra, chodź. Jestem już chyba odkażony, co?
Patient stable for now.
That was touch and go. Good work, Doctor Furlong.
The neurosplin's still the best course of action.
I'll see if we have the required structural band-aids.
A ten tam co? Co mu jest?
Meet you back here.
Dajcie spokój. Co tu na korytarzach pacjenci leżą? Taki szpital, taka renoma? Coś nie tak. Drzwi mogę wejść, ale nie mogę jeszcze z nikim gadać. Być może później, tak? Dobra, następne drzwi sprawdźmy. Też nic nie otworzę, nie pogadam. No, trochę ich tu lata. Heh. Dobra, chodźmy. Ashley czeka, ja tutaj. Kurde, ale co z tego? Kwiatki kupiłem i co? I pewno kwiatki będę miał w kajucie kapitańskiej na Normandię. Ja chciałem Ashley dać kwiatki. Szkoda, że to nie tak idzie.
The Council called the invaders Reapers, the same term once used by disgraced Commander Shepard to refer to a
O, Commander Shepard. No i co Commander Shepard? Co oni tam gadają? Otworzy mi się mapa.
Scan and imposter to incoming Reaper forces.
Gdzie ja jestem? Dwójka, jedynka, co to było? Poczekalnia. Aha, tam byłem. Dwójka laboratorium. Aha, przeszedłem. Teraz sala chorych. Ashley, ale lewo czy prawo? Nie wiem. Czy na korytarzu nie będzie leżała? No właśnie.
Recent intel suggests that the entire
Są gabinety zabiegowe, to się przejdźmy jeszcze po tym. Któraś z bocznych sal będzie.
Early reports indicate that Earth has fallen to the same
Tu jest więcej tych sal bocznych.
Didn't expect to see you again so soon.
Well, we need to prescribe you another round of antibiotics.
For when I ship out?
I have some bad news. Your squad applied the Medigel correctly, but infection had already set in by the time they found you. I'm sorry. I'm afraid we have to remove your leg below the knee.
What? But I, I, I don't understand.
Amputować nogę?
It doesn't even hurt.
Przy tej technice?
It would if we took you off the painkillers, Lieutenant.
Przed chwilą to była jakaś lekarka i co, i znikła? No dobra, próbujmy, szukajmy Ashley. A ty gdzie tam w to biurko weszłaś, kochana? Jezu, dajcie spokój. To mi to wygląda na laboratoria.
Is said to have reached Palaven. Is under attack.
Tu jest. W pierwszej sali.
You got pretty banged up there, Williams. Had me worried.
Ale też mogę szybciej strzelać, Shepard, się zastanawiałeś.
I just wanted to check in on you. See how you're doing.
Za długo się zastanawiam. Ach, to ona nieprzytomna w ogóle jest.
Despite all this, it's good seeing you again, Ash. Get some rest, okay? I'll come by when you're feeling better. We'll talk. You need anything, Doc, let me know. Okay. I better get back to it.
No romantyczne to nie było za bardzo.
I'll see you soon.
<laughs>
According to the Council, these galaxy-wide attacks organized in conjunction.
No i co? I tyle wizyty w szpitalu? To już wszędzie byłem. Tam byłem?
The Council called
Na prawo byłem, a tu?
the same term once used by disgraced Commander Shepard to
Ciekawe. Że tu jest długi, długi taki pomieszczenie. A tam przecież Shepard leży.
to incoming Reaper forces.
Ale jaja.
Recent attacks suggest that the entire Intergalactic Empire has been destroyed by unknown force.
A nie, tu leży Shepard. No dobra, nieważne. No i co?
New reports indicate that Earth has fallen to the same enemy.
I co dalej? I tylko ambasadę teraz mam i nic więcej. Tu byłem? Tak, tu byłem, tu wszyscy ciężko zapracowani. Tyle korytarzy, ja się nigdzie nie mogę dostać. Oj, to mnie bawię się tak. Myślałem, że będę łaził po tej cytadeli, a to wcale takie rozbudowane nie jest.
The same term once used by a disgraced Commander Shepard to refer to a theoretical enemy.
Hmm. No patrzę na windę, tak? Sale chorych, laboratorium poczekalnia dla pacjentów. I ambasady. A, to tylko na razie tyle pokładów mam. I ambasady. No dobra. No to chodźmy.
The Alliance military has abandoned the Hades Gamma Cluster to interplanetary forces.
Ale cudem nic nie zrobiłem, z nikim nie rozmawiałem, żadnych questów, dopiero wszedłem i wiecie, że już jest trzydzieści minut?
Tyrian hegemony has been destroyed by an unknown force.
Co, mam powiedzieć, że jestem rozżalony? Nie, no nie powiem tego, no co. Po co będę tak głupio gadał? Zapiszę sobie grę. <laughs> Zapiszę sobie grę. Tak. A miałem właściwie tam krótki autozapis robić. Dobra. I na tym skończymy ten odcinek. To co? Na razie. Trzymajcie się. Cześć, cześć.